Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, a dzisiaj nietypowy filmik w sumie, bo będzie to pierwszy odcinek z serii Overwatcha. Jest to w sumie taki nieplanowany odcinek z tej serii, ale jakże potrzebny. To, co ten gracz wyczynia, to jest po prostu szczyt chamstwa, jeśli chodzi o granie na fake G P S-ie, ponieważ ten koleś jest na przykład cały dzień w gymie, ale jak widzi, że w którymś mieście mu tego gyma odbiją, mimo że nie może odebrać coinsów, musi tego gyma normalnie zbić. To nie jest tak, że dzisiejsze dowody, które pokażemy w tym Overwatchu, to jedyny moment, kiedy się spotykam z tym graczem. Otóż nie. Ten gracz już w sumie od dobrych kilku miesięcy cały czas namolnie odbija tego gyma. Jak wiecie, na swoim kanale tworzę serię, w której to robimy gyma z waszym udziałem, czyli udziałem widzów, w którym to wstawiamy albo jakieś niecodzienne Pokemony, albo zestawiamy jedne typy razem. I dzisiaj miał być właśnie odcinek z gyma z najlepszych Pokemonów w Pokemon Go. Natomiast wy domyślacie się, dlaczego ten odcinek nie powstał. Także dzisiaj zbanujemy pierwszego, ale za to najbardziej namolnego cheatera w Pokemon Go, na jakiego w życiu trafiłem. I ten cheater to jest dla nas target numer jeden. Od razu chciałbym dodać dwie rzeczy. Niantic rozpatruje głównie w pierwszej kolejności zbiorowe podania o ban dla gracza. A druga ważna rzecz, o którą wiele osób się martwi, to to, że a co jeśli grupka graczy się zmówi i zraportuje jakiegoś uczciwego gracza, przecież dostanie bana za nic. Otóż, moi drodzy, nie, bo Niantic rozpatruje wnioski w ten sposób, że gdy już trafią do nich raporty i oni mają zamiar je rozpatrzyć, to oni sprawdzają dane konto. Niantic wie, że są na świecie tacy cwaniacy, którzy na przykład ze złości zraportowaliby jakiegoś uczciwego gracza. No to logiczne jest to, że konta będą sprawdzać, także każdy uczciwy gracz nie ma się o co bać. Także zapraszam do oglądania. A i w sumie możecie zostawić jak najwięcej łapek w górę, żeby jak największa rzesza widzów zobaczyła ten odcinek i jak najwięcej osób wysłało raport na tego gracza. Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki i witam was z Pokeopla, bo dzisiaj wybieramy się na gym, bo zrobimy coś wyjątkowego, a mianowicie gym z najlepszych Pokemonów w Pokemon Go. Pokemony, których użyjemy w tym odcinku, pochodzą z waszych kont, więc dzisiaj polecam pozdrowionka, zatem bierzmy się do roboty. Mamy tutaj czerwony gym, a w środku tego gymu mamy Raidona dwa tysiące osiemdziesiąt jeden C P oraz tutaj Piszanin, czyli cheater yy, miesiąca chyba. Możecie go banować, bo już na niejednym odcinku był, fake G P S-ował, dalej fake G P S-uje. Także tego pana też tutaj można zbanować, a na pewno go odbijemy do tego odcinka. Ja tutaj odpalę zamiast Raidona chyba najpierw Vaporeona, bo Vaporeon to jest taki Pokémon, że ani nie dostaje w pierdzielu, jest yy, tutaj super efektywny na Raidona, także powinno pójść szybko. No i co, klepiemy tutaj ziomeczka. Nie będę tu nawet chyba dodge'ował, bo nie ma sensu. Chociaż powiem wam, że Raidon jak broni gymu, to dosyć mocno klepie. Zobaczcie, jak mi tutaj ucieka H P. To jest taki jednak Pokémon, że, że coś tam tego gymu obroni, ale zobaczcie, jest strasznie uległy właśnie na wodne Pokémony i dostaje od nich niemiłosiernie mocno. Jest tak bardzo tutaj nieodporny na te wodne Pokémony, że po prostu szok. A zobaczmy tutaj jak Ursaring. No Ursaring ogólnie nie jest jakoś taki yy, do obrony gymu zbytnio.
Ale dosyć przyzwoicie no, nas tutaj bije, mimo braku tutaj super efektywności. No ogólnie ja lubię Ursaringa i mega na tego Pokemona czekałem, jeśli chodziło o ewolucję tego Pokemona. Kto nie widział ewolucji, to zapraszam. I uwaga, ostatni tutaj hydropompa i mamy ziomeczka z głowy. Już odbity gym, chociaż on tutaj chyba nie spadnie dwa levele, coś czuję. No, jeszcze będziemy musieli raz porobić tego ziomeczka. Także na tego ziomeczka wypróbujemy innego ziomeczka, którego ostatnio zrobiliśmy w odcinku. A chodzi oczywiście o Hitmontopa. To jest tak, tak cool Pokémon, że on musi sobie wystąpić w tym odcinku, bo by go chyba zalało. Bo by się chyba chłopak zapłakał. Dobra, to jest taki Pokémon do bicia żony. Ale to, to, to możecie sobie sprawdzić w poprzednim odcinku, gdzie go ewoluowaliśmy. Także co, breakdance'ik, moi drodzy. Zobaczcie, będziemy na tego Pokemona super efektywni. Ale jak nas ten Ursaring tutaj mocno klepie. Ja pierdzielę, co tu się dzieje. Uwaga, i teraz z, z breakdance'u super atak. Tak jest, i teraz sobie jeszcze się ze trzy razy pokręcimy na głowie. I Ursaring leży, kwiczy, robi pod siebie, a my będziemy mogli tutaj dorzucić pierwszego Pokemona. Z mojego konta w sumie nie wiem, jakiego Pokemona wrzucić. Chyba wrzucę Vaporeona, bo to jest u mnie najlepsze, co jeszcze nie siedzi w gymach. Vaporeona również trzeba tutaj będzie tego naszego Przekoksa uleczyć. I chyba właśnie Przekoksa tutaj wrzucimy, z tego względu, że na Przekoksie będzie łatwo nam wbić ten dziewiąty level, więc Przekoksu wchodzisz, a my sobie podbijemy level na Jolteonach, które zrobiliśmy w odcinku z Armii Eevee. Także już wiecie, do czego takie Pokemony się przydają. Także co, bierzmy się do roboty. No i ja podbijam tutaj już chyba, no sami widzicie po timelapsach, że odbijam od jasności do ciemności, czyli od praktycznie południa do wieczora. A tutaj zobaczcie, już mi zbili kurde gym na trzeci level. Zmarnowałem praktycznie cały wieczór, żeby jakiś fake G P S mi odpierdzielił całego gyma. No po prostu aż zaczekamy i od razu go banujemy całym YouTube'em. Bo takie zachowanie, no to już trzeba być naprawdę chamem i po prostu, no, no po prostu trzeba być toksyczny, naprawdę. Podbijać tu cały wieczór gyma, zobacz, sami zobaczcie, no. Spada normalnie level gyma. Zaraz się przekonamy, co to za cheater. No bo tutaj, no, no, no nikogo nie ma, no przecież to jest otwarty parking. Tylko w obrębie tego parkingu łapie, zresztą zobaczcie. Zobaczcie, kochani, wysiadam sobie z samochodu, tu mam lustrzankę w ogóle. Dobra, i zobaczcie. W obrębie, tutaj jest obrąb, w którym łapie gym. Tu łapie, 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 łapie. Tutaj jest takie zaokrągle, zaokrąglenie, bo to nie łapie jak wzdłuż parkingu, tylko po prostu tak jakby w kółku, a nie w kwadracie, więc na przykład na tym już nie łapie wam gym. Tu łapie, łapie, łapie do połowy drogi, czyli, czyli do tego paska białego. Łapie, łapie, tam nie łapie, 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 łapie. No i tu już nie łapie wam, co nie?
I widzicie gdzieś tutaj tego piszanina? Bo ja nie. Także zaraz tutaj całym kanałem zbanujemy tego cheatera. Już jest pierwszy level gyma. No po prostu takie zachowania to jest, to jest karygodne naprawdę, żeby się tak zachowywać. Zwłaszcza, że ta osoba widzi, że ja podbijam gym. A po co innego miałbym podbijać gym, jak nie właśnie dlatego, żeby sobie tutaj zrobić gym z widzami? No bo gdybym robił gyma takiego dla siebie, to od razu by koledzy wrzucali Pokemony, nie? A nie, że ja zostałem sam z tym Vaporeonem w gymie. Dobra, zaraz zobaczymy, co to za toksyczny gracz. I tego gracza, w szczególności tego gracza, zbanujemy. Zresztą ja wam pokażę zaraz, jak zbanować graczy w Pokemon Go. To zbanujemy tego gracza razem. O, jest jakiś z Waloru. Oczywiście to nie jest wina Waloru. Także Walorowi zaraz pomożemy takie raki wypleniać z ich drużyny. A teraz zobaczmy, co to za rak. Piszanin, no któż by inny, to jest właśnie ten weteran, który absolutnie najbardziej niszczy grę właśnie w mojej wsi. Także tego gracza trzeba zbanować, bo to jest taki rak, że jak się go nie zbanuje, to on będzie zatruwał życie w całej Polsce. Zresztą widzowie pisali mi, że on w innych miastach w Polsce też niszczy grę. Ten gracz już dzisiaj nieraz był w tym gymie, więc odebrał sobie już końsy, więc on to robi po prostu tylko, żeby flameować, czyli po prostu niszczyć grę innym graczom. A jak to w naszej serii bywało w zeszłym roku, jak zbanowaliśmy całym YouTube'em, o zobaczcie, już jakiś inny odbił tutaj gyma, ale to już jest za późno, to ja już się na tym gymie nie będę ten, nie będę tego gyma expił, bo to jest bez sensu. A przez takich graczy to ani nie mogę nazbierać na kompa, no bo przecież muszę stracić cały wieczór, żeby... O zobaczcie, następny niebieski tutaj Dragonite, kolejny yy, rak, U trzy pięćdziesiąt sześć. Tego pana też możemy zbanować. Ja nie, ja nie wiem, czym, czemu oni się popisują, chyba głupotą i brakiem życia, bo to naprawdę trzeba nie mieć życia, żeby siedzieć w domu, napierdzielać w telefon na fake G P S-ie i odbijać komuś gyma z połowy Polski, mimo że się odebrało końce. Także teraz pokażę wam, jak takich graczy zbanować. Dobra, także teraz pokażę wam, jak raportować graczy, którzy grają na fake G P S-ie, ogólnie jeśli łamią regulamin gry. Niestety ekran komputera nie będę miał zbytnio jak na komputerze nagrać, ale to nic, poradzimy sobie bez tego. W-, wpisujemy w Google Pokemon Go, yy, tak będzie wam łatwiej znaleźć po prostu tą stronę, czyli Niantic's Pokemon Go, to jest oficjalna strona Nianticu do Pokemon Go. Później wchodzimy tutaj w zakładkę Support, czyli tak jakby pomoc dla graczy, co nie? Dajemy tutaj Submit a Request i naciskamy na zakładkę Report Inappropriate Gameplay. <laughs> No w każdym razie na to naciskamy. Tutaj dajemy report i co chcemy zreportować. Gracz cheatuje, gracz źle się zachowuje, yy, wulgarna nazwa yy, gracza. A tutaj możecie yy, zbanować stronę albo aplikacje trzecie, na przykład fake G P S-y ogólnie jako aplikację. O, jeszcze tutaj jest jedno. Ale my dajmy gracz cheatuje, moi drodzy. Naciskamy to. Powiedz nam więcej. Jestem koło gymu, a nikogo tutaj nie ma, czyli to widać, że nie jest tylko nasz problem w Pokemon Go. Ktoś potwierdził, że ten gracz cheatuje. Inne, ale my damy to, bo przecież byliśmy koło gymu, a gracza nie ma. Tutaj podajecie swój nick w Pokemon Go. No to ja tutaj podaję swój. Dokładnie, zgadza się. I tutaj dajemy nick naszego y, cheatera.
Już sobie tutaj kopiuj wklej zrobiłem, piszanin. Tutaj podajemy swój adres e-mail. Lepiej, żeby ten adres, moi drodzy, był taki sam jak wasze konto. Znaczy nie najlepiej, tylko to jest jedyna opcja. To konto mam na tym mailu, no to, no to muszę podać właśnie tego maila, który jest z tego konta, co nie? Nie możecie sobie jakiegoś innego maila podać. A tutaj dodajemy info jakieś. Dobra, tutaj walnąłem jakiś powód. Wy możecie napisać po prostu to samo, co jest tutaj. Tutaj możecie dodać zdjęcie, a, ale to nie jest jakoś tak, jakoś tak bardzo koniecznie. Ja tutaj później wyślę drugiego jeszcze ban appeala właśnie ze zdjęciem i z jakimś tym krótkim nagraniem, ale to później, bo to zanim by się wysłało na moim internecie, to normalnie byśmy musieli tu czekać z pół dnia. No i co? I dajemy submit. Wszystko jest dobre. I submit. No i już wysłano, zobaczcie, tutaj piszę request zostało submitted successfully, czyli zostało wysłane prawilnie. W sumie jeśli ktoś chce pomóc, to może napisać w komentarzu, jaką treść tego bana może wysłać właśnie do Nianticu, bo jestem w stanie to zrozumieć, że nie każdy umie po angielsku, więc jeśli ktoś napisze, jaką treść może napisać właśnie w tym miejscu, gdzie ja napisałem tą swoją treść, to ja przypnę serduszko w taki komentarz i możecie przepisywać od tych osób. Także pokażmy, że jednak jesteśmy wyżej niż fake G P S-y. Zraportujmy tego gracza, możecie też zostawić łapę w górę pod tym filmem, żeby jak najwięcej osób trafiło na ten filmik i jak najwięcej osób wysłało raport. Także co, widzimy się jeszcze w komentarzach na dole, gdzie będę przypinał serduszka. A tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!